Grobowe. O, popatrz, jestem takim Niemcem.
Hmm.
Mam niemiecki pistolet.
Czyli tam od skałek mogłeś.
Ja idę tam na drugą stronę drogi, nie?
Ty na drodze jesteś, tak?
Na skałkach jesteśmy.
Ja też, ale po drugiej stronie skała. Trzeba tu chwilę poczekać, bo my żeśmy tam zespili, że jak przyjdą, to przyjdą od lewej, nie?
No.
Jak mieliśmy tutaj respa, to się nam tutaj od y, medyka zresp.
Idzie coś, idzie coś ulicą, a to skaw. Leży japą do ziemi. W sumie mogłem go nie zabijać, nie?
Mogłeś?
Po co ja go zabijam?
Jest gracz z tyłu na skałkach, na, na tym respie, zbiega do nas.
Na którym respie? Tam gdzie my?
Tak, gdzie my z tyłu się zespiliśmy, no, zbiega koło B T R-ki będzie.
Flu, fru blisko ciebie będzie.
Zszedł na dół.
Dobra, dobra.
Nie widzę go już, zniknął mi.
Jest na skałkach ktoś.
Gdzie na skałkach?
Przed nami.
Hm.
Gdzie dokładnie? A, słyszę.
Minus.
Jeszcze jeden gdzieś był, na pewno schodził na dół.
Dobra, ja biegnę na swoją skałkę tam maksy do lewej.
Ja obstawiam prawą.
Będzie raczej mógł podchodzić bliżej ciebie właśnie, Fru.
Cik, cik, cik.
Ja jestem na ulicy.
Gdzie mnie?
Straciłem go z oczu koło B T R-ki.
Może się wrócił.
Nie tak szybko.
To nie mógł być ten, do którego strzelałem?
Nie.
Mógł, no bo on zaraz za B D R-ką, nie?
Cofam się, Rafał, gdzieś tam w twoje okolice.
Na placu nie ma nic.
A ja patrzę w kierunku bramy, też nic nie widzę.
Na serwerowni też nie słyszę nawet.
Gdzie go widziałeś? Na wysokich skałkach?
Tak.
Hmm, to by tak szybko nie wlazł, jak, ty, jak ja go widziałem, a ty go zacząłeś strzelać.
Ale ty mówisz, idzie w stronę B D R-ki, więc...
Był już na dole, schodził z górki, był już pod B T R-ką i kierował się, jakby patrzył się na B T R-kę w prawo, nie? W stronę, w stronę tego e, snajpera. Ale szedł w naszym kierunku, nie?
Okej.
Ale bliżej snajpera był.
Bliżej ciefru.
Okay. Gdzieś tam, gdzie ten ziomek, nie?
A kojarzysz... No, no, a kojarzysz jak był ubrany?
Mm, jakiś zielony kask, no co ci powiem, jak ty masz termo?
O, że jak zobaczę tego, podejdę, to biegnę.
Fru się bijesz, czy...
Nie, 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 nie. Biegnę do tyłu też.
To może on poszedł bokiem sobie.
Biegnę na te skałki, gdzie zawsze jestem, nie?
Ja biegnę na te skałki po drugiej stronie.
Ja koło Maro.
To by pasowało, przeszedł łukiem dookoła.
Mhm.
On jest chyba koło samochodu. Lutuję tego skawa. Co go zabiłem chyba.
Tam daleko jest?
Widzę dwa punkty na drodze do prawej.
No właśnie. I ten dalej chyba, nie? Bo ten jeden to jest...
Hmm, za daleko na mnie.
Ale nie strzelaj może.
Nie, nie strzelam.
Bo ja widziałem, skaw uciekał na ten pierwszy domek z garażem, a typ był na tym drugim domku.
Mhm.
No to tak zejdź niżej właśnie.
Ale na prawo pod, koło domku też coś chodzi. Na prawym domku jest coś. Za płotem.
Dobra.
Czy on jest tam przy ekstrakcie, tak? Gdzieś tam się szlaja.
Nie wiadomo.
Wyszedł? A to skaw, dobra. Nie, to był gracz, kurwa.
Dobra, spokojnie.
Za domek poleciał, za lewy.
Tak, widziałem, widziałem.
Dobra, to wiesz co, ja pobiegnę tam na tamtą stronę. Stój tutaj, gdzie ja byłem.
No, zmieniłem miejsce już właśnie. Idź, Marosku.
Nie idę, idę. Jak fru daleko poszedłeś?
Tu są takie... No kurde, nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, no.
No, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Za domkiem ja nic nie widzę teraz. Jest, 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 jest.
Idzie w tamtą lewą stronę?
Nie, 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 jest na domkach. Robi te świńskie, kurwa, zagródki tam, wiesz?
Kurwa.
A, czy jest na garażu?
Yy, nie. Na tym drugim. Nie, ta, to, to, to ten następny domek.
Tak.
Gdzieś tam, kurwa, wiesz jak termo widać, chuja. Skąd gdzieś, że ja pewnie...
Czy jest na zagrodach, czy jest na domku z...
No teraz to ja nie wiem. Scout, że ja gdzieś na lewo. Na wyjściu.
Widzę, biegnie do niego skaw. Pobiegł do niego skaw.
Ty jesteś za mną?
Tak, jestem za tobą.
Ty tak, dobra.
Maro jest. Pobiegł do niego skaw, fru.
Ja nic teraz tu nie widzę, nie? Mógł być, może być w jakimś domku. Samochód widzisz? Nie widzisz, nie?
No, widzę na tyle, żebym widział, że... Tak. Auta nie widzę.
Dobra, wybieg, wybieg, biegnie w auto.
Jest, wyszedł. Minus.
Ależ go odjebał.
Dostał.
Ślicznie, żeś go odjebał.
Minus?
Dziękuję, dziękuję.
Tak.
Oczywiście, że minus.
On był chyba sam, wiesz?
Raczej sam, no. I to był raczej ten, co go widziałem.
Dobra, to idź lutuj tego drugiego. Chociaż dobra, najpierw zostanę tutaj.
Nie, nie, zlutujcie tego, potem pójdziemy.
Jest tu
Kurwa.
Biegnę.
Z lewej na, na polanie jest ten.
skaw, ale tu też coś jest. Słyszysz?
Słyszę.
Gdzie tutaj?
Za garażem.
Idę od strony ulicy.
Headshot. Headshot dostałem w garażu, tak.
Zginąłeś? Cofam się. Ty strzelałeś.
W garażu. Cicho.
Wyjście, wejście do garażu.
Dobra. Ja wychodzę, Maro, od ulicy Wiochy.
Dobra, ja jestem na początku wiochy.
Tak jakbym z drugiego domku dostał.
Z drugiego domku, po drugiej stronie, tak?
Tak. Nie, ale nie jestem pewien.
Dobra, cisza chwilkę.
M sześć jeden.
On też miał coś takiego. Z drugiego domku.
Nie z drugiego domku, ten domek, Maro.
Ten z garażem?
Tak.
Nie, ten drugi, ja wpadłem... Kurwa, jak ja, ja w...
No fru, żyję, kurwa, ja tu biegam po ulicy.
Ale ja, ja wchodziłem do garażu.
I dostałeś od przodu, bo leżysz na plecach.
Dobra, idę tyłem. Skąd?
Dostaję.
Skąd, skąd, skąd?
Dobra, rzeczywiście, drugi domek.
No mówiłem, kurwa.
Po drugiej stronie ulicy domek.
Dobra. Żyj.
Ten przed tobą, ten przed tobą, ten przed tobą.
Żyję.
Patrz okna.
Ja jestem na granatach.
Na lewo. Patrz okna. Nie ten, ten na lewo.
Maro, na wprost ta przestrzeń pomiędzy granatami, domek po drugiej stronie, pierwszy po prawej stronie od skałek. Tam gdzie granat.
No to dobrze patrzyłem, kurwa.
Tam?
Weź przeżyj, ja jak troszkę sobie cofnę się i sobie troszkę tyłem przejdę.
Ja żyję.
Wow, do mnie wali.
Z tyłu, za tobą jest.
Nie, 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 jest w garażu.
Tak? No to mnie lutuje.
W którym garażu?
No.
Nie, to było z tyłu, Maro.
Nie, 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 z garażu mi się wydaje, że dostałem.
Ja mi się wydaje, że z tyłu, stamtąd.
Ja... Dobra, ja też słyszałem tu.
No to z, z tyłu bym kurwa żył. Znaczy już nie żyłbym. Musi być w takim razie jeszcze dwóch. No, widzę ciebie, ja jestem za tobą, patrzysz się na mnie.
Gdzie ty jesteś, Maro? Mhm. No, garaż pusty.
No, to co, raz mnie
Zlutował mnie?
Nie.
strzelił i co? I, i, i kurwa, byłem na od, odsłonięty i mnie...
Mhm.
Nie no, widzę twoją fru broń na tobie.
Żeby sobie nie wziął, wiesz, żeby nie miał termo, nie? Na was. No widzisz, mówiłem.
Co to było?
No stamtąd coś strzela.
A od auta, kurwa!
I stamtąd cię strzelał typ, no. Z lewej. On jest chyba z lewej strony tego nasypu.
Kurwa, zauważyłem go.